Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień. Rano. W sumie już nie takie rano, bo się zrobiła godzina jedenasta. Poszedłem spać o trzeciej. No i ciężko miałem usnąć. Zmarzłem w ogóle jakoś dziwnie, strasznie były jakieś durne sny. Jak zawsze śpię jak zabity. Tak dzisiaj, kurde, jakoś niefajnie było. Tak to wygląda na zewnątrz i w ogóle to miejsce, w którym spałem, to jest jakiś autobus szkolny. <laughs> Tutaj jest zatoczka taka. I tutaj te autobusy od rana stały. Tak wygląda ta miejscówka na zewnątrz. I już wiem, że zająłem temu facetowi od tego autobusa jego miejscówkę, bo zobaczcie, on tutaj na włączonym silniku stoi cały czas. I teraz tu ma takie dwa świeże miejsca, gdzie je zjarał. A tak to cały czas tutaj stoi, bo tutaj trawa to jest cała zjarana. <laughs> Zapytacie, jakie plany na dzisiaj? E, ja wam montowałem chyba do trzeciej? Trzeciej. Coś po trzeciej skończyłem montować, potem jeszcze pierdoły jakieś tam oglądałem i teraz wam muszę to wrzucić, ponazywać. I jeszcze film Ojculka muszę wam wrzucić. I, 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 i co ja dzisiaj w ogóle chcę? Dwie rzeczy tylko. Pierwszą, ogolić ryj. I drugą, z tą butlą chyba ogarnąć. No i potem już jechać dalej. Z butlą ogarnąć temat. Także nie mam dzisiaj zbyt ambitnych założeń. W hamaku zmarzła mi dupa, powiem wam. Zmarzło mi dupsko. I tak o piątej nad ranem przesiadłem się na to łóżko, na to składane. Bo po prostu zmarzła mi dupa. Wiało mi fajnie tym z Webasta cieplutkim wiaterkiem, ale w dupsko nie. <laughs> Poranna robota wykonana. Starczy tyle, jeszcze na jedno będzie. Śniadanie niezbyt jakieś takie skomplikowane. Szproteczki, pomidorki i coś bardzo niezdrowego, zupka chińska. Jest, jest, jest. Hopla. O, dobrze, że nie leci.
A, gorące. Off. Zamykamy i gotowi do drogi. Przepinamy kokpit. Ładowanie telefonu na trzydzieści. Ładowanie kamery na czternaście. Kluczyki. Niech będą na razie tu. Pićko. Drugie pićko. Telefoniren. I co? Czapka i torba. I słuchajcie, pierwszy test po nocce, czy auto odpali z bomby. <laughs> E, mało tego, już piąty raz. W ogóle nie chcę odpalić. To już jest chyba szóst, szósty strzał. No, za szóstym razem tak jak trzeba, ale za szóstym razem. No i dymi jak... Nie, nie dymi. Nie ma źle. Facet tutaj z tego auta się tak dziwi. Co tu się dzieje? Najpierw jakieś talerze na dachu, potem jakieś samoloty. <laughs> Teraz koleś odpalić nie może. Jezu. Mamy godzinę trzynastą równą i przed nami siedemset siedemdziesiąt siedem kilometrów. A czy tyle dzisiaj przejadę? Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie. Ale gdzie dojadę, tam dojadę. Skupiam się na jeździe, bo tutaj wiecie, włączanie się. Boże, jak dziwnie to auto brzmi. Rozmawiałem teraz z mechanikiem i ten, i jedyne co zostało, to wymienić pompę. Pompa jest sprawna, była sprawdzana, ale widocznie w tych warunkach, które tam ma, e, to nie działa jak należy. Wymienimy pompę, ale to już następnym razem. To zobaczymy, czy to aby na pewno pompa. <laughs> Bo to wszystko rozpinane tam było, sprawdzane i tak dalej i wszystko było ok. Przez dziesięć dni na samym początku, jak zrobił mechanik, to, to, to mu odpalało. Wszystko mu odpalało.
No a mi nie chce odpalić, cholera. No i bo może stał, ale nie, u niego też na zewnątrz stał. Co prawda dzisiejszej nocy była mocna temperatura na minusie, chyba z minus trzy było coś koło tego. No ale no jestem sto procent pewny, zresztą, że teraz się zatrzymam, odpalę i odstrzała będzie, ale to za chwilę zobaczymy. No i właśnie w międzyczasie wjechałem do Czech. Także jesteśmy w Czechach. I ja tu za chwilę skręcam gdzieś w lewo, nie wiedzieć czemu, na D jeden. Ale fajne znaki. siedemdziesiąt. Winieta. A ja mam unikaj opłat. Mamy godzinę trzynastą, tam piętnaście i będę jechał do, dopóty, dopóki będzie widno. Więc jakieś trzy cztery godziny. Im dalej na południe, tym dłuższe dni, więc to też jest jakiś plus. Pogoda, tak jak widzicie, bardzo fajna. Zimno. E, jeszcze tak chcę skomentować tą sytuację całą, bo mechanik się naprawdę bardzo starał. dziesięć dni. dziesięć dni auta nie było, cały czas sprawdzał. Specjalnie mi nie oddawał auta, żeby, żeby się upewnić. <laughs> Złośliwość rzeczy martwych. Dziadzio. <laughs> No nic, wymienimy mu pompę jak wrócę, albo jak nie odpalę, to gdzieś tam wymienię tą pompę. Katastrofa, ludzie. To, co tu się stało, to jest katastrofa. Wszystko mi poleciało, jajka się zbiły. Ino dwa. Wszystko wyleciało. Tragedia zażegnana, tylko jedna ofiara. Wracamy do jazdy. <laughs> Fajne miasteczko. I fajnie się tu będzie jechało, bo są takie, o, zaułki. To jest jednokierunkowa w ogóle. Słoneczko wyszło, słoneczko! Widać? Widać ją. Śmialiście się, że Czechy nie mają dostępu do morza, a latarnie mają. Ciekawe, po co tu ta latarnia? I samolot? Dobra, jedź chłopie, bo ja muszę tu w lewo skręcić. Samoloty. Wszystko tu jest w Czechach. Piknę poletka, piknę poletka, piknę. A mi się sisi chce, muszę się zatrzymać.
Gołąb! On z gruby wrócił. Tu było miejsce fajne. Czemu ja tak szybko gnam? Całe pięćdziesiąt dziewięć. Na takim polu się zatrzymałem rozprostować kości, sprawdzić stan auta i przejechałem na razie sto sześćdziesiąt sześć kilometrów i jestem w takim oto dziwacznym miejscu. I, i oby mi zapalił, żebym mógł jechać dalej. Zimno jednak, dziesięć stopni pokazuje, a tu pizga. No teraz mi chyba jazdy nie będziesz robił. No. No i mamy Słowację. Jakieś dziwne, kurde, tam na granicy były służby. Policja, jakieś e, pawilony rozstawione. Ciekawe, o co chodziło. Ciekawe, czy na Słowacji coś takiego będzie. Wybiła godzina siedemnasta i szukamy miejsca już na zatrzymanie się na noc. Nie chcę, nie lubię jeździć po ciemku. Podjechałem na cmentarz na noc. Wiem, że tu już widać nic nie będzie, no niestety. siedemnasta dwadzieścia i już jest lipa. Rozkładam te wszystkie swoje pierdoły. Księżyc widać tu u góry. I szykujemy się do wieczora, trzeba coś zjeść. Okej, już jestem w chałupie. Webasto łazi. siedemnasta czterdzieści cztery, osiemnaście stopni. Yy, gotuję kaszę. Komputer włączony. Zaraz wam zgrywam materiał z dzisiejszego dnia. Niech się tutaj trochę zagrzeje. Księżyc świeci. I co? Zakrywamy, żeby tam nikt nie widział. Gorąca kasza, gotowane jajca dwa i trochę pomidorów jeszcze tam sobie dołożę coś tam. No, smacznego. Zalałem kaszę wodą, niech się moczy, będzie jutro na śniadanie. A tutaj teraz yy, herbaty sobie zapomniałem zrobić. Także jeszcze herbatę robimy. No, pum. Co jest grane, no. Ciuf, ciuf. E, mogę małą recenzję zrobić. Wczoraj działało, a dzisiaj już nie działa i musiałem drugą przetwornicę wyciągnąć. Już wam pokazuję. Kabel U S B C. Kabel U S B C.
Włączam. Pyk. trzydzieści watów jest napisane. trzydzieści watów jak byk, prawda? Wkładam do gniazdka. Świeci się. Komputer się nie ładuje. A wczoraj się ładował. Czy się ładuje telefon? Czy się ładuje telefon? Telefon się ładuje. I było tam szybkie ładowanie i tak dalej. I teraz tak. To, to ma dwadzieścia osiem watów, a to ma trzydzieści. I co? I jajco. A teraz tak, ładowarka dwadzieścia osiem watów Samsunga podpięta pod przetwornicę i ładowanie podłączono. Także albo kupiłem jakieś dziadostwo i się zjarało. No, nie ma innej opcji chyba. No i tak to nieistotne. Prąd, prąd mam na maksa dwanaście sześćdziesiąt i tutaj naładował dzisiaj osiemdziesiąt watów z solara, ale i tak to był nadstan. Nawet nieźle mi się udało. Czacha cała. Jeszcze kremik. Kremik miałem gdzieś tu. Muszę go wymacać. Albo gdzie indziej go dałem. Dobra, już wiem gdzie mam. Hopla! Powiem wam, że jest lipa, bo wija deszcz jak cholera, wiatr i jak się okaże, że straciłem w tej chwili Starlinka, to się wkurzę, bo mi spadł. O, oby działał. Ale się rozdupcył. Jak on się zepsuł, to się się bardzo zdenerwuję. No, burza z gradem przyszła. Wiatr jak cholera rzuca całym autem i, i chyba nic będzie z internetu.
Nawet go nie próbuję uruchomić teraz. Nasprzątałem się tutaj, na, wycierałem się wody i wszystkiego, co tutaj wleciało podczas tej akcji całej. On się próbował załączyć dwa razy, ale nie udało mu się. I na pewno teraz nie będę próbował tego robić. Ale wydaje mi się, że nie będzie działał, bo tam się płytka ułamała. Dobra. To, co się będzie dalej działo, to zobaczycie w następnym odcinku. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.